A krąg piąty związany jest z limfą, z krążeniem w nogach. To nasz zbiornik sił kreacji też i seksualności. To on nam pokazuje, czy potrafimy kierować naszym życiem, czy poddajemy się innym, jak te owce bez sprawdzenia, tak ślepo zupełnie. Czyli tu mamy krążenie w nogach, tu mamy moc całego naszego życia. Te wszystkie 5 kręgów są bardzo ważne, bo są naszą podstawą. Pokaże nam, jak się poruszają biodra, czy idziemy właśnie do przodu, ale też tutaj wszelkie zaburzenia z odbytem, hemorojdy, krąg piąty, szczególnie krąg piąty lędźwiowy. Dużo tego, prawda? <laughs> Jeśli będziemy systematycznie odżywiać się światłem, to to wszystko zacznie się regulować i nasza percepcja się zmieni, nasz paradygmat będzie się zmieniał. Zaczniemy być bardziej uważni z tym, co robimy i już przestanie nas tak drażnić, że ktoś odszedł od nas, czy ktoś nie chce się z nami spotykać, rozmawiać. To już wiemy, że to ja jestem w sobie, połączyłam się z sobą na wszystkich poziomach i raduję się każdą chwilą. Zapraszam Ciebie do wewnętrznej podróży scalającej swoje wewnętrzne dzieci. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy, stopy na podłodze, poczuj grunt. Przez chwilę oddychaj spokojnie, obserwując dołek sercowy. Można też położyć dłoń na tym swoim kochanym sercu.
Spokój. Z każdym wdechem i wydechem coraz większy spokój jest w całej Twej istocie. Cisza. Ciało odpręża się jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Puszcza napięcie z mięśni, z tkanek, z komórek. Całe napięcie spływa do ziemi. Spokój, spokój. A teraz delikatnie przymknij powieki. Spokój. Powieki rozluźniają się, twarz się rozluźnia. Za chwilę rozpoczniesz wewnętrzną podróż na spotkanie z sobą. Poczuj taką właśnie potrzebę scalenia. To jest ważne. Czy jest we mnie coś jeszcze odrzuconego? Czy jest jakaś cząstka we mnie, które nazywamy jakieś dziecko nieukochane, płaczące, czujące grzech, winę? Bardzo, bardzo teraz mi zależy, żeby spotkać się z tymi dziećmi. Twoje wewnętrzne oczy się otwierają, wszystkie wewnętrzne zmysły się otwierają. I w tym widzeniu i rozluźnieniu przenosisz się do wiosennego sadu. Przypomnij sobie, jak wygląda sad wiosną. Na drzewach są kwiaty biało-różowe, biało-różowe.
Świeci słońce, a ty chodzisz sobie po tym sadzie. Ten sad to ty. Wszystko, co tutaj widzisz, jest świadectwem tego, co przeżywasz. Tu są piękne drzewa, ale mogą być też drzewa, które nie pokazały kwiatów. Może trochę ukaleczone. Zawsze możesz podejść do takiego drzewa, przytulić, powiedzieć coś bardzo ciepłego i miłego. Ale właśnie te brzydkie drzewa pokazują pewne oddzielenie. Rozejrzyj się po tym sadzie. Idziesz wolno, obserwujesz swoje stopy. I tuż niedaleko, parę kroków w lewo, za młodą jabłonką stoi dziecko. Ma roczek, 2, maksymalnie 3 latka. Popatrz na nie. Czy masz już w sobie takie otwarcie, żeby podejść, przytulić i powiedzieć coś miłego? Wziąć na rękę, by poczuło bicie twego serca? Zrób to. Uczucie pojednania. Jesteśmy razem. Będę się już o ciebie troszczyć, będę się tobą opiekować. Kiedy poczujesz już taki spokój i pojednanie, rozglądasz się dalej. Idziesz i zaglądasz, co tam w głębi ogrodu, tego sadu. I zauważasz trochę nieco dalej taką dziewczynkę lub chłopczyka. Dziecko około 7 lat ma. Zobacz, jaką ma minkę, jaką postawę, jak jest ubrane.
Samotne, płaczące czy radosne. Podejdź tam, przytul do siebie i to dziecko i zapewnij, że już teraz jesteście razem, że już teraz dbasz o nie i chcesz spełniać jego potrzeby. A kiedy czujesz już te pojednanie, bierzesz za rękę i ty, świadomość kierująca życiem, idziecie dalej. I zauważ, że tuż gdzieś w tym sadzie wiosennym stoi trzecie dziecko. Wszystko ma w sobie od 7 do 14 roku życia. Wygląda na takiego nastolatka, nastolatkę. Jaką ma minę, jak jest ubrane, jaką postawę. Czujesz wielką potrzebę przytulenia i przygarnięcia do swego serca te dziecko. Może ma w sobie poczucie winy, niepewność. Przytul. Wiesz przecież, czego potrzebuje dziecko, by się dobrze rozwijało, by było radosne, chciało się bawić. Przytulasz teraz całą trójkę. Oddychasz spokojnie i miarowo, a promienie Twego serca wypełniają te dzieci. Ciebie z różnego okresu czasu. Te niemowlę, dziecko wieku przedszkolnego i szkolnego. A kiedy czujesz błogość z tego połączenia, te dzieci znikają w tobie z poczuciem zaopiekowania, troski i że ktoś już je poprowadzi ku radosnemu życiu.
Możesz w tym stanie posiedzieć tak długo, jak chcesz.